Rzodkiewka, Sakiewka, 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 Sakiewka.
W kuchni, w koszyku jest warzyw bez liku. Nasza główna bohaterka, Rzodkiewka, nazywa się Sakiewka. Dalej Szczypiorek Teodorek, marchewka Ewka, koperek Felek, pomidorek Dorek, por, her, hor, pietruszka, zwana potocznie muszka, kalafior co się napiął, papryka czerwona i żółta, pierwsza nazywa się jaskółka, a druga to kukułka, sałata Agata i ogórek gruntowy, znawca mody i urody. A pani domu kupiła mikser z tych najnowszych, które mogą wszystko zrobić i przerobić na co chcecie. Takie to ecie pecie. Pani domu wypakowała go z kartonu, mówiąc: jesteś piękny, jutro zrobimy coś pysznego i oczywiście warzywnego. Odwraca się w stronę koszyka z warzywami. Moje drogę, ja nie mogę, będzie się działo, to do jutra, będę z rana. Papa, kochani. I wychodząc z kuchni zgasiła światło. Okno uchyliła trochę szerzej i promień księżyca wskoczył na blat kuchenny. Nie przeszkadza mu nawet ta duża donica i siedzący obok pajączek o imieniu Bączek. W końcu ciepły letni wiatr dotarł do koszyka z warzywami. Sałata Agata i rzodkiewka Sakiewka patrzą na siebie i przeczucia mają nie najlepsze. Jutro mogą przecież zostać przerobione i zjedzone. Warzywa z wrogością zerkają na ten mikser z tych najnowszych. Na błyszczącą jego czerń i ekran tak duży jak tablet podróżny. Marchewka Ewka i koperek Felek przeciskają się do przodu. Daj popatrzeć na tego stwora. No, całkiem ładna to potwora. Co tu zrobić? Kalafior pyta. Na to mikser włączył się znienacka.
Zupa kalafiorowa, dobra obok placka ziemniaczanego, czy też innego smacznego.
Gdy kalafior go zobaczył, zmniejszył się co nieco, nic nie mówiąc, schował się obok garnka. Już nie chce widzieć tego dużego i gadającego. Oj, nie jest za dobrze, mój kolego i koleżanko. A mikser się wyłączył. Zapadła cisza. Tylko pajączek Bączek ziewa i drapie się powoli. Może jakąś muszkę mi wyświetli. Na to mikser szybko się załączył, coś przełączył i kolory ładne włączył.
Muchy i inne latające fruwające są dostępne jako smaki orientalne.
Po wrzuceniu polecam lekko prażone. Jako chipsy mało solone.
I znowu się wyłączył. Pajączek Bączek jest zachwycony. I to jest mikser. Bardzo proszę. Oj, ja już stąd się nie wynoszę. A Rzodkiewka Sakiewka cichutko stwierdza. Jestem oburzona. Ta potwora zrobi z nas pomidora? Pomidorek Dorek poruszony i zdziwiony. No co ty? Pomidorówka to rzecz topowa. Nie jakaś zwykła rozrywkowa. Ta maszyna tylko woła i woła. O składniki na to mikser.
Pomidorówka ma 6 sposobów. Polecam to spod szrenicy. Jako pełna najgłębszej tajemnicy. Miam, miam.
I zgasił ekranik. Blask księżyca padł na pora Herhora. Wszystkie do mnie, powiedział. I warzywa zebrały się w koło. Musimy trzymać się razem. W kupie siła. Nie możemy dopuścić, aby ten okrutnik... I wskazał na ten mikser, z tych najnowszych oczywiście. Nie możemy dopuścić, aby zrobił z nas potrawę, strawę. A Rzodkiewka Sakiewka dodaje. Wiem, co zrobić. Mam pomysł. No co? Jak? Mów. Koperek, marchewka i pietruszka pytają. A mikser w tym czasie włączył ekran. Co do warzyw polecam rzodkiewkę w sałatce, marchewkę w potrawce. Koperek to tylko dodatek. Sałatka dobra dla matek karmiących. I tu się wyłączył. Ja ci dam dodatek, krzyknął Koperek. Koperek, Felek. Ciszej, szepta rzodkiewka, bo znowu się włączy. Mam pomysł, to proste. Widzicie ten kabel podłączony do gniazdka elektrycznego? Wystarczy go odłączyć. Ale wymyśliłaś. Przecież pani domu znowu go włączy. I co wtedy? Dodał spokojnie Szczypiorek. Szczypiorek Teodorek. A ekranik znowu się załączył.
Jestem niezależny i mam zasilanie bateryjne. Kto nie wierzy, tego zmielę i przerobię. Tak zrobię.
I zanim wyłączył się ekranik, pojawił się uśmieszek, co wcale nie rozbawił warzyw. Rzodkiewka Sakiewka widząc to daje znaki, tak dla niepoznaki, wiedząc, że mikser i tak to wszystko widzi i słyszy. Ciekawe, czy usłyszy głos wołającej akurat teraz pietruszki muszki. A może po prostu zwalić go z mostu albo przez okno i nie złożą go już. Tak po prostu. Mikser na szczęście tego nie usłyszał. Nie włączył się, ale czujność jego jest doskonała. Świadczy o tym lampka cała migająca, kuchnię skanująca.
Kalafior odparł. Nie da rady, jest za duży i za ciężki. Trzeba znaleźć inne rozwiązanie. No, moje panie. Rzodkiewka Sakiewka jest niespokojna. Wierci się. Chodzi od ściany do ściany. Aż pajączek bączek. No przestań tak chodzić. To nie pomoże. Niestety zmielę nas i tak. Przestań! Perchor krzyknął. I mikser w tej chwili się załączył.
Oto składniki. Szczypta soli, rzodkiewka dla smaku, szczypiorek dla niepoznaku, może coś czerwonego, może papryka, może pomarańczowego, a może...
W tej samej chwili Rzodkiewka Sakiewka podeszła tak cichutko z boku i jak to widziała na TikToku, kran odkręciła, woda chlusnęła, mikser już zalany, oblany, jest cały załamany. Coś przeskoczyło, iskra błysnęła, ekranik odcięła i ciemność w kuchni znowu nastała. Tylko promień księżyca blat kuchni oblewa. Rzodkiewka wreszcie spokojnie sobie ziewa. Kiedy rano pani domu tu zajrzy, a potrwa to dłuższą chwilkę, zanim dojdzie do siebie, pokrzyczy na ten najnowszy, pomruga, czy nie zaszła tu jakaś rozróba. I po tym wszystkim będzie zmuszona właśnie ona serwis umówić. Taka to wakacyjna przygoda. Koniec. Autor dziękuję za wysłuchanie audiobooka.